Szykuję się do wyjazdu.
Jakiego wyjazdu?
Na moje urodziny.
No to dlaczego ta akurat?
Na co, a nie może być? No git, zajebista jest, kurwa meksykańska czerwień. No git, to na topie czerwień. Zobaczymy jeszcze, no. Do tego czarne getry i si. No różowa też kurwa na topie, nie? Róż, ciepły róż, fajna. Dobra bluzeczka. Też może być. No różowa jest bajerancka, no tak się pytasz, jakbyś nie wiedział. Wiesz, że sexy się wygląda w różu. Delikatny, no. Nie ma lipy.
To jak najlepiej ubrać się na imprezę?
Na złoto.
Na złoto?
Te, tylko na złoto. Bajera, czerwone usta. Co to kurwa? Aha, to taka bluzeczka, patrz. Jaki kurwa chwyt. Hasło imprezy na te urodziny? Git majonez. No, a kubraczek nie fajny, kurwa? I te Denis Claire? Z Denis Claire przecież, ty kurwa, zobacz, przecież to jest ręcznie malowane. Co, nie widzisz?
A tu na metce jest co innego napisane.
Gdzie? No bo to Made in China, nie wiesz? Przyjeżdżajcie wszyscy dwudziestego piątego czerwca do, do klubu Toro. Na ulicy tej Marszałkowskiej trzy przez pięć. Wiasło to Emila Zoli. Będzie zajebiście, moje urodziny. Wszyscy przyjeżdżajcie. O dwudziestej jak was kurwa nie będzie, to będą już drzwi kurwa zamknięte i chuj. Nie napijecie się mojego szampana, ani nie zobaczycie, bo będą dzikie węże i będzie y, impreza pod tytułem kurwa git majonez Baśki, ba, Baśki urodziny. Bo jak kurwa się nie przyjedziecie, to was rozpierdolę. No.